Grudniowy numer samorządowego pisma Wspólnota niemal w całości poświęcony został wykorzystaniu funduszy unijnych przez miasta i powiaty. W opublikowanym tam rankingu powiat zduńskowolski znalazł się na czwartym miejscu w Polsce i pierwszym w województwie pod względem ilości pieniędzy pozyskanych z Unii Europejskiej w przeliczeniu na jednego mieszkańca oraz na szóstym miejscu w Polsce i pierwszym w województwie pod względem wartości realizowanych projektów z unijnej kasy, także w przeliczeniu na jednego mieszkańca.
To obrazuje, że w poprzedniej kadencji, jak i obecnie realizujemy inwestycje z dużym wykorzystaniem środków unijnych, że są starania o te pieniądze, że one tutaj wpływają. W ten sposób możemy zmieniać infrastrukturę, drogi, szkoły. To będzie służyło, myślę, że wszystkim mieszkańcom powiatu.
Największy wpływ na tak wysoką lokatę zduńskowolskiego powiatu miała bez wątpienia budowa traktu północ-południe.
Największa kwota, jaką udało się pozyskać, to oczywiście projekt Północ-Południe, bo to ponad czterdzieści sześć milionów złotych, ale oprócz tego były to środki również na modernizację ulic, drogi do Ptaszkowic i dalej do granic powiatu. Były to również środki związane z termomodernizacją zespołu szkół specjalnych.
Jak podkreśla sekretarz powiatu, umiejętne wykorzystanie pozyskanych funduszy przez dany samorząd zawsze jest dostrzegane przez decydentów, którzy bardziej skłonni są przyznać mu następne środki na kolejne inwestycje. Jednak bardzo ważna jest także umiejętność pisania wniosków.
Jeżeli się pisze dobre wnioski, a jednocześnie jeżeli się te inwestycje realizuje terminowo i prawidłowo się je rozlicza, to jesteśmy na tyle wiarygodni, że na pewno jest nam łatwiej uzyskiwać kolejne.
Potwierdzeniem tego może być wczorajsza decyzja władz województwa o przyznaniu powiatowi zduńskowolskiemu dotacji z Unii Europejskiej na cztery kolejne zadania. Pierwsze to termomodernizacja budynków szkół ponadgimnazjalnych prowadzących kształcenie zawodowe, czyli elektronika i mechanika, na które powiat pozyskał cztery i pół miliona złotych, w tym ponad dwa i pół miliona z Unii. Drugie termomodernizacja pierwszego L O z udziałem blisko półtora miliona środków unijnych. Trzecie przebudowa ulicy Karsznickiej, na którą Unia Europejska da ponad cztery miliony dwieście sześćdziesiąt tysięcy. I czwarte zadanie regionalna wystawa rolno-przemysłowa jako marka powiatu zduńskowolskiego, na którą samorząd dostanie z Unii ponad sto czterdzieści tysięcy złotych. Na część wymienionych inwestycji powiat zduńskowolski pozyskał także dofinansowanie z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.